Paczkomat to wspaniała maszyna, która podniosła poprzeczkę dla wszystkich firm kurierskich. Możemy do niego zamówić dosłownie wszystko. Oponę, kabel, telefon, a nawet, moi drodzy, jedzenie. Dosłownie do paczkomatu da się zamówić przeróżne dania z Allegro, które będziemy jeść przez najbliższe sto godzin. A zaczynamy od chleba i pasztetowej. Możemy nawet zamówić domowy obiad. Mamy tutaj ziemniaczki z kotletem, z kapustą. Chodźmy do domu i przekonajmy się, jak to smakuje. Kochanie, mam śniadanko.
Jakie?
Takie o.
Lasagna?
Pasztetowa. I na samym początku czuję już się oszukany.
Czemu?
No bo na zdjęciu na Allegro wyglądała ona zupełnie inaczej. Totalnie inaczej.
Może będzie dobry, no.
Sprawdźmy. Pasztet góralski tradycyjny swojski z papryką. Tymczasem nasz pasztet. Po pierwsze był duży, po drugie wyglądał bardziej swojsko niż ten.
No tutaj rozmiar ewidentnie się różni.
Ten pasztet, moi drodzy, kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc całkiem dużo. A chlebek, który mamy, kosztował dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ej, ale ten chleb wygląda przepysznie.
Przepysznie.
Wygląda, jakby go zrobili tak swojsko.
Swojsko. No jest nazwany chleb górski pszenno-żytni mieszany. A, górski tylko. No ale generalnie to jest niby swojskie, samorobne. Tak było w opisie.
Ej, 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 dobry.
Aj, dobra, jest pyszny w smaku.
Zarobisty, da.
Dobra, robimy sobie kanapki.
O kurde, ale pokroiłam.
No tak konkretnie.
Jak ta pasztet będzie niedobry, to ja jem nutellę. Bo to twój challenge, nie mój.
No, teoretycznie tak. No jestem giga ciekaw tej pasztetowej, rozpakujmy ją.
No tłuste to jest bardzo.
Dość specyficzne jak na pasztet.
Ale bardzo ładnie pachnie.
Tak?
No, powąchaj. <laughs> Masz moje palce.
Poka palce. Pachną fajkami. Paliłaś?
Nie! Pachnie papryką i pasztetem. No powąchaj to! Co ty pierdzielisz?
Ej, dobra, to tak pachnie.
To jest takie trochę wędzone, trochę papryka.
Dziwne takie, wędzone.
Tak, papryka.
Wędzone, dlatego mi tak zaleciało.
Papryka i pasztet, kurde. Nie palę, <laughs> że nie było teraz.
<laughs> Jeszcze w ciąży.
No właśnie.
To, że powiedział. Niestety to śniadanie z przesyłką kosztowało czterdzieści dwa złote. Całkiem dużo.
Ale mamy tego dużo.
No tak, to fakt, ale z uwagi na to, że jest to dość drogi odcinek, bo będą jeszcze droższe rzeczy od tego, to nie mam masła. No, będziemy mieli mało dodatków.
No tak, bo nie można nic wziąć z lodówki.
No nie można, nie można. Ej.
Dobrze to wygląda.
Dobra, w środku wygląda przekot ten pasztet. Patrzcie, skurczybyka. Wygląda giga dobrze.
Kojarzy mi się z takim swojskim pasztetem. No dosłownie, ze swojskim pasztetem.
Mm.
Ładnie to wygląda.
Ciekawy. Mm, pierny strasznie. Pieprzny.
No to pieprzny, a nie pierny. Mocno pieprzny.
No, strasznie pieprzny.
Mocno pieprzny i mocno ziołowy. Pasztetowa luksusowa mi bardziej smakuje. Ale ja nie lubię takich swojskich rzeczy.
Nigdy w życiu nie jadłem takiego pasztetu. Smakuje to, jakby zrobiła to babcia.
Ale nie jadłeś nigdy takiego pasztetu, więc nie wiesz, jak babci smakuje.
No ale tak obstawiam, wiesz, jakby to są takie swojskie smaki, nie?
<laughs> No.
Mięsko, które jest tu użyte, jest po prostu dobre. Czujesz to mięso. Jednocześnie czujesz przyprawy. Jednocześnie to jest świeże. Bardzo dobry pasztet.
Ja sobie zjem chleba z nutellą, dobra?
Spoko. No Olcia i tak nie będzie ze mną przez cały film. Będą też inne osoby ze mną testować te dania. Jak tak ma być dalej, to będzie naprawdę ciekawy odcinek. Chociaż w sumie jak myślę o niektórych rzeczach, które zamówiłem, to raczej nie będą smakować. Ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Pomyliłem się. To jest kolacja, ale obiad też oczywiście odebrałem, już wam go pokazuję. Generalnie było zapakowane w takie opudełko, a to jest nasza zawartość. I nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać. Moi drodzy, kotlet schabowy z ziemniakami i kapustą zasmażaną na zdjęciu wyglądał na przepyszny, gotowy i był dość drogi, bo kosztował czterdzieści pięć złotych. Przyznaję się, nie doczytałem. Byłem pewien, że to przyjdzie faktycznie gotowe, usmażone, a mamy tutaj tak. Surowe mięso, bułkę tartą, ziemniaki i faktycznie jest nasza kapustka. Jakieś przyprawy są do tego i jajko. Normalnie jest jajko. Do tego jeszcze dostaliśmy instrukcję, jak w pięciu krokach przygotować nasze danie. Więc jest to taki gotowy zestaw na obiad. Nie musicie pojedynczo kupować, nie musicie obierać, nie musicie kroić, tylko po prostu złączacie wszystko, smażycie i gotujecie. Ma to duży plus, bo wszystko na pewno będzie świeże, ale ma też minus. No zajmie to trochę czasu, dlatego potrzebuję pomocnika. Ola!
Wow!
Schabowy raz?
A nawet dwa!
No bo to jest porcja dla dwóch osób. Właśnie, no nie było to tanie, ale jest to porcja dla dwóch osób. Więc te czterdzieści pięć złotych. No jakbyś sam poszedł to kupić, to pewnie byś zapłacił jeszcze z dwa razy mniej, nie?
Ej, ale ziemniaki są obrane i pokrojone!
No tak, tak, tak. Tylko je wrzucasz do wody.
Co jest?
Także tak naprawdę musimy zapanierować kotleta, usmażyć, ugotować i to wszystko.
No spoko. Jest to, jak ci się nie chce iść do sklepu, to możesz sobie zamówić i, i po prostu masz gotowe, tylko musisz podsmażyć.
Warto w ogóle dodać też, widzowie, że w każdej tej paczce mamy coś takiego, czyli taki cold gel pack i dzięki temu to jedzenie było jeszcze chłodne, jak ja je wypakowywałem, nie?
Mhm. Okej. Wrzuć ziemniaki do garnka i dodaj trzy opakowania soli.
Ej, jestem ciekaw, jak będą dosolone.
No.
Zróbmy to dokładnie według tej instrukcji, bo może wiesz, jak ktoś totalnie nie potrafi gotować, to to zrobi mu dobry obiad.
No.
No widzicie, mamy taką typową restauracyjną sól.
Tych ziemniaków na dwie porcje to trochę mało.
No właśnie tak patrzę.
Ja jestem ziemniaczana dziewczyna i ja lubię dużo ziemniaków.
No kotlety są ubite całkiem przyzwoicie.
Ej, są takie cieniutkie.
No, fajne. Do jajka musi dać jedno opakowanie pieprzu i soli. I ja oprócz tego każdego kotleta muszę oprószyć jednym opakowaniem soli i jednym pieprzu.
Okej.
Czyli jest perfekcyjnie, no dali dobrze tych opakowań.
Trzeba przyznać, że jest to jakaś oszczędność czasu.
No ja widząc to byłem troszkę zawiedziony, bo byłem gotowy na to, że zamawiamy gotowe dania, ale faktycznie, no kurde, trzy minuty.
Nie musisz iść do sklepu. Nie m-
Kurier ci to pod drzwi może przynieść, bo nie musisz tego zamawiać do paczkomatu, tylko masz do domu.
Tak, i kotlet jest rozbity. Wszystko tak naprawdę masz.
I wszystko wygląda świeżo.
Super.
Nie wygląda, wiecie, na jakieś stare czy coś. Dobra, panierujemy.
Kotleciory zapanierowane. Wyglądają dobrze.
Lista składników i co potrzebujesz. I nie ma jakby w tym, co potrzebujesz, żadnych składników, tylko są właśnie jakieś talerze, garnki i tak dalej. I w listach składników jest olej, ale my go nie dostaliśmy. Czyli musimy użyć swój olej. A co jak nie mam oleju w domu?
No dobra, to już szczegół, no.
No nie, no to, to trzeba kotlety usmażyć na czymś.
Hej, ale serio nie dali żadnego pojemniczka mojego oleju? Może ja coś przeoczyłem, wiesz?
No właśnie.
Przeoczyłem.
Tak myślałam. Jak już wszystko dają, to wszystko. Ale jest tu też napisane koperek trzy gramy.
Nie było koperku.
Nie było.
Jest tam! Wygląda jak więcej niż trzy gramy.
Nie no, koperek jest lekki. Ej, sztos.
Wiecie, kiedy to by było super? Jesteście w Airbnb, macie taką paczuszkę w lodówce jakiejś i po prostu macie wszystko. Nie musicie kupować worka soli, nie musicie kupować przypraw, to ci wszystko przygotuje.
Tak.
Tam jest masa innych dań, które też swoją drogą będziemy testować w dalszej części filmu. No ale przekonamy się, jak to smakuje, zaraz jak ugotujemy i usmażymy. Mamy nasze obiadki. Patrzcie, jak to dobrze i apetycznie wygląda. Ach.
Ej, to wygląda jak taki typowy obiad u babci.
No taki bar mleczny. Mięso, to mnie najbardziej ciekawi, jak jest doprawione.
Ej, ziemniaki są ładnie posolone, w sensie dobrze.
Mięcho. Jest okej dosolone.
Kapusta też bardzo dobra. Hmm?
Nie ma fajerwerków, ale jest prawidłowy, po prostu prawidłowy kotlet.
Nie smakuje jak u babci, bo u babci jest zawsze trochę przesolone. <laughs>
Tak, to fakt. No dobra, to jeszcze tak profilaktycznie. Ziemniaczki są bardzo dobre.
Posmakuj sobie kapustę. Ty lubisz kwaśną kapustę, nie?
No.
No to to ci będzie smakować.
Mmm.
Mhm, bardzo dobre.
Ej, super obiad. Póki co Allegro przebija połowę restauracji w naszej okolicy.
A ja bym zamówiła tego więcej, żeby przetestować na przykład jakieś buraczki. Co tam jeszcze było?
Devolaje, gularze chyba jakieś były.
Uuu.
Masa rzeczy tam była. Naprawdę masa. Proszę.
Zapieksy?
No.
O kurde! Dawaj noża, albo nożyczki, cokolwiek. Zbyt pyszna zawartość, by nią rzucać. Się okaże. Tadam! Uuu. Ej, jak tu zimno. Dobra, mamy zapieksę szalony osioł. Mm. Osła? Szynka?
Nie, po prostu tak się nazywa.
A, okej, dobra. A, i zapieksa tradycyjna dla mnie.
Ta, widzowie, kosztowała dwadzieścia dwa złote, ta natomiast kosztowała dwadzieścia sześć złotych.
Mam jeszcze prażoną cebulkę i sos barbecue. A mam jakiś inny sos? Nie?
Ogarniemy coś z tych, co mamy.
No dobra.
Ogólnie te zapiekanki są strasznie grube. Strasznie dużo pieczywa tu jest. Jestem ciekaw, jak to będzie smakować, czy to nie będzie sam chleb. Niby dobra firma.
Się okaże.
Uuu, dziołcha. A się zrobiły. Ha, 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 ha.
Ty jesteś niepoważny?
Gorąco. Hu, o.
Leje się talerz!
Masz zapieksę.
Dzięki.
No trzeba przyznać, że wyglądają one dosyć apetycznie.
Pachnie jak w takiej typowej zapiekance. W sensie jakby w lokalu z zapiekankami.
No Olcia może sobie pozwolić na ketchup, ja niestety nie mogę. Ja biorę prażoną cebulkę i sos barbecue, bo to nam dali. A nie było opcji wyboru.
Ale chrupło.
Nie smakuje jak zapiekanka z zapiekanki.
Ale jak zapiekanka z czego?
No z zapiekankowni, tylko smakuje jak taka zapiekanka mrożona z domu trochę.
No. No jest mrożona z internetu.
W sensie nie mówię, że jest zła, ale nie smakuje jak taka, wiecie, jak się idzie do zapiekanki gdyńskiej na przykład.
Ja sobie dodałem te dwa dodatki, czyli prażoną cebulkę i barbecue. Zobaczmy. Nie smakuje jak taki mrożony badziew.
No nie!
Smakuje dobrze.
Ale smakuje pomiędzy.
Smakuje tak, jakbyś sobie wzięła bagietkę, przekroiła ją, palnęła ten ser, tą, to salami i zrobiła samemu.
Trochę tak.
Nie smakuje jak typowa mrożona. Chociaż to salami jest takie strasznie mierne w smaku.
W ogóle jest bardzo suche.
No jest suche, za duże jest pieczywo. Za grube jest pieczywo.
Tak. Mhm.
No i to salami jest takie tandetne.
Tandetne.
Reszta git. Farsz jest ok. Ser też jest ok.
Ogólnie są git.
A to salami ja ściągam. Może jest dobre.
Mm. No to ugryź już z tym ketchupem, no, bo ja oblałam całość.
Pokaż ketchupem klasycznie, no. No dobra.
Moja jest lepsza.
Twoja z ketchupem jest klasa, no. To salami jest słabe, ja ściągam salami i też jem taką. Cieńsza buła i by było ekstra. Zobaczymy, co przyniesie nam jutro. Dzień dobry. Idzie śniadanko.
Pizza na śniadanie?
Tak.
O, to nieźle.
Trochę słońca ci tu dam. Ta pizza kosztowała trzydzieści jeden złotych i niby jest włoska bardzo. Nawet sklep się nazywał coś tam Italian.
Czy jest włoska? Nie powiedziałabym, ale jest dobra.
Sucha strasznie. Mało pomidorowa.
A jakby dodać do tego sos czosnkowy, to byłoby git.
No taka kanapka z serem po prostu. Czyli spoko na śniadanie.
No git, no.
Jakbym ją do zamawiać z Allegro, to wolałbym zamówić po prostu z pizzerii jakiejkolwiek pizzę.
Mhm.
Najgorszy posiłek dotychczas. W sensie nie jest on niejadalny, ale po prostu to jest kanapka z serem i salami. Nie można nic więcej o tym powiedzieć. Dzisiaj na obiad mamy gościa specjalnego.
Witam serdecznie, degustacja kulinarna Allegro, co u was?
Ten produkt jest naprawdę ciekawy. Kojarzysz coś takiego jak piri piri? Kebab?
Ta, jadłem, jadłem, jak byłem w Poznaniu.
Jadłeś? To dobrze, bo ja, nie, ja nigdy nie jadłem, więc idealnie, bo przetestujesz. To jest mięso z kebaba piri piri i mam też od nich pity i sosy.
Pity, sosy, okej, tak.
No właśnie. I tu się na chwilę zatrzymajmy. Za ten zestaw zapłaciłem osiemdziesiąt złotych z wysyłką. Sporo, nie?
Dużo.
Dużo. I jest, widzowie, tylko i wyłącznie to. Nie ma nic więcej. Możesz jeść pitę z sosem i z mięchem.
No też ciężko, żeby przetransportować warzywa, rzeczywiście, to jest fakt.
Nie, to nie jest fakt właśnie.
Aha.
Bo dokupiłem warzywa z Allegro. Za całe zapłaciłem trzydzieści dwa złote.
Okej. Z Allegro.
Z Allegro. I mamy tak, sałatę, cały worek cebuli,
Worek cebuli bez jednej cebuli.
worek pomidorów i ogórka.
Worek pomidorów.
Tak. I za te warzywa zapłaciłem trzydzieści dwa złote, więc da się.
Piri piri da się transportować warzywa.
A one były przetransportowane w bardzo prosty sposób, były po prostu w zwykłej paczce, nic nadzwyczajnego, nie było tam żadnych chłodzików, nic takiego.
To jest kurczak. Ja w piri piri jadłem wołowinę. Wołowina mi bardzo smakowała. Natomiast kurczaka nie jadłem. Ja w ogóle zawsze kebab biorę z wołowiną, nie jem z kurczakiem. Sosy to jest sos, w czym ja jestem u nich zakochany, szczególnie ostry. Jadłem w bułce, tfu, jadłem w rollu, a nie w bułce, więc tego też nie wiem.
To tylko sosy będziesz.
Tylko sosy praktycznie jadłem i były dobre, ale Zobaczymy, przekonamy się. Jestem też ciekaw, jak to przychodzi, wieś mimo wszystko, jak to idzie paczką, a nie jest na miejscu.
A i co ważne, to też przyszło w takim termicznym pudełku. Było to naprawdę ładnie zapakowane, na pewno przyszło to chłodne i tak dalej, i tak dalej. No ja to już wrzuciłem do lodówki, bo zamówiłem to wczoraj, nie?
No i to jest mięso zapakowane próżniowo. To te, za to też plus ogólnie, nie? To jest dobre, bo to bardzo długo może wytrzymać ogólnie w lodówce, bardzo.
Mhm. W lodówce. No bo jest gotowe też już zrobione.
Tak.
Musimy tylko podsmażyć na patelni według instrukcji.
Tak, to tak, to to prawda.
Dobra, smażymy wszystko, kroimy i robimy.
Tylko nie spalmy jak pewni youtuberzy pizzy w piekarniku.
Nie, tak nie zrobimy.
To nie jest spalone, to takie przyszło, żeby nie było.
Tak, takie było.
Od razu mówię.
Generalnie Maksiu właśnie kończy smażyć mięsko, warzywka są zrobione, pita już też jest gotowa. Przygotowanie całości zajęło z pięć minut, też giga szybkie generalnie.
Mięcho?
Mięcho.
Wołowina była lepsza.
Ale czuć, że nie jest to kula mocy.
No nie, nie jest to gówno.
Czuć, że jest to faktycznie jakieś takie samorobne mięsko.
Ale dupy nie urywa.
Nie, no, no, no nie, nie urywa, nie jest jakiś łap. Faktycznie ciepłe.
Ile ty to grzałeś?
No chłopie, żeby ciepłe było.
Piekle!
Dwie ważne kwestie jeszcze musimy poruszyć, zanim zaczniemy dobrze jeść. Po pierwsze, wiem, że generalnie kebaba nie je się tak z sałatą, ogórkiem, tak o, tylko suróweczki i tak dalej. No ale wiecie, no weź to zamów, weź to znajdź, weź to kup, weź to kup dobrze. Wziąłem takie podstawy, żeby po prostu jakoś sobie to rozmiękczyć i tyle. Druga sprawa, to jest posiłek, który niestety nie jest z Allegro. I tu się przyznaję bez bicia.
Tak, właśnie włożyłem pitę do lodówki, bo była tak gorąca.
Tak serio?
No spójrz, no stoi, nie? Tu jest. No, jest ciepło bardzo.
Wow.
Będzie tam minutę i będzie git.
To ja w tym czasie dokończę. Wiem, że jest to odcinek z Allegro, ale stwierdziłem, że jest to coś fajnego, coś, co może was bardzo zaciekawić i po prostu fajnie będzie to zamówić. I jest to do kupienia na ich oficjalnej stronie, niestety nie na Allegro. Aczkolwiek wydaje mi się, że mi to wybaczycie, że nie jest to z Allegro, no bo tak jak mówię, tu chodzi o to, żeby przede wszystkim przetestować fajne rzeczy dla was. Także tak to wygląda, moi drodzy. Jest to w każdym razie dalej z internetu, a teraz tytule nie będę dał Allegro i Spiri Piri.
Słuchaj, ta pita już była w lodówce, dobra? Nie krytykuj mnie przecież.
No właśnie chciałem się zapytać, czy się schłodziła.
Nie.
Dobra, poczekaj.
On był dobry, jak ja pamiętam.
Ej, fajny, taki kremowy, delikatny.
Mi on smakował.
Dobry jest, no.
To jest dobry sos.
Dobra, ten sos jest pyszny.
Ja uważam, że oni ten sos mają dobry i ostry mają bombastic.
No to ostry akurat też mam.
Trochę ostrego, żeby paliło trochę. Ja lubię jak pali. Ty też lubisz jak pali zresztą.
Też lubię, jak se popali, no.
A twój już pa jak wygląda.
Zobacz, człowieku, jaki kebabik.
Jak boss, jak boss.
Najpierw z łagodnym, żeby wiecie, żeby jakby przede wszystkim poczuć smak, a później dopiero się poparzyć.
A to ja już... Ja już pomieszałem.
Sos robi tutaj dziewięćdziesiąt procent roboty. Naprawdę ten sos jest przekozacki.
Mhm.
Mięso, dużo osób tak zachwala, jest prawidłowe.
Ja uważam, że mają dużo lepszą wołowinę niż kurczaka.
Okej. No to kurczak jest, jest taki... Idziesz na kebaba i czujesz po prostu, że to jest dobry kurczak. Nie, on cię jakoś nie, ultra nie zachwyca, ale jesz go z przyjemnością jednocześnie. W sensie nie jest na zasadzie, że coś ci nie pasuje w nim. Więc jest on okej, ale nie zachwycałbym się jakoś mocno tym mięsem, za to tym sosem.
Ten sos.
A ostry sos uważam, że jest, mimo że jest ostry, uważam, że jest genialny.
No to właśnie smakuje z ostrym.
On smakuje tak, jak powinien smakować ostry sos.
No, jest dobry. No, jest ostry, a nie pseudo-ostry.
Tak, to jest ostry sos w kebabie, przyjemny.
No. Powiem tak, specjalnie bym go nie zamawiał.
Nie, ja też nie, ale gdybyś był w miejscowości, gdzie jest piri piri, przeszedłbyś się zjeść?
Przeszedłbym się zjeść na pewno z ciekawości. I jeżeli mocno by mi zasmakował ten kebab i bym za nim zatęsknił, to to jest spoko opcja, żeby sobie to zamówić, nie?
Mhm.
Aczkolwiek dodam, że tego mięsa jest tyle, że tak naprawdę my wypełnimy te pity i jeszcze zostanie. Więc finalnie ta cena nie jest taka zła, patrząc na ilość mięsa.
No bo dużo mięsa zostało mimo wszystko.
Dużo mięsa, wciul mięsa zostało.
Ale czy jestem usatysfakcjonowany? Szczerze tak.
No ja spodziewałem się gorszego. Jest, jest naprawdę dobry.
Czyli też jesteś zadowolony?
Jestem zadowolony, no. Jest widzowie dwudziesta trzecia. Byłem ogólnie tak najedzony tym kebabem, że nie chciałem ci jeść, aczkolwiek zgłodniałem. I miałem w lodówce łoscypki. Dałem za nie tylko dziewięć złotych, także były stosunkowo tanie. I stwierdziłem, że je sobie podsmażę i posmakuję. Pierwszy raz w życiu robiłem oscypki w domu i zrobiłem je na patelni. Mm, nie ukrywam, że w górach są lepsze. Taki pseudo-oscypek. Nie ma ten taki gorzkawo-słony posmak, ale jest taki trochę nijaki. No ale serce sercem z przyjemnością, bo zgłodniałem. Jutro mam ciekawe śniadanie, na którym w sumie widzimy się za dwie sekundy. Dzień trzeci, zaczynamy prosto, ale ciekawie. Parówki i bułki. Tylko teraz tak, co do parówek. Ich cena to nieco ponad osiemnaście złotych, ale dostawa kosztowała aż trzy dychy. czterdzieści osiem złotych za parówki z Rusi Boża, ale za to powinny mieć pyszny i wiejski smak. Do tego mamy bułeczki, które kosztowały czternaście złotych z wysyłką. Także śniadanie za ponad sześć dych. No Rikusiowi ewidentnie one się podobają.
Zapach się podoba.
Tak, one w ogóle niesamowicie pachną. Zupełnie inaczej niż taka, wiecie, parówa z paczki. Znaczy to też jest z paczki, ale niby jest wiejska. I faktycznie pachnie tak mocno mięsem. Sucha buła z parówą. Za drogo było i stwierdziłem, że nie kupuję żadnego keczupu czy coś. Ten parówczan jest taki frankfurterski. Smakuje mocno jak frankfurterka, ale jednak nie jest frankfurterką. Bardzo dobry. Ja lubię taki kiełbasiany posmak w parówce. Za to te bułki są dosyć papierowe, no i suche, bez masła trochę, nie? Mogę sobie na nie nałożyć pasztet. No i człowieku, tak można jeść. Planując ten film, byłem nieco bardziej przerażony tym wszystkim. W sensie jakby myślałem, że będę miał dosyć, że te dania będą badziewne, a generalnie są bardzo dobre. Z tym pasztetem wszystko smakuje lepiej. Tak jak już wam mówiłem, przesyłka tu kosztowała trzydzieści złotych, ale była to najporządniej zapakowana paczka. Całe pudełko było obudowane dodatkową warstwą kartonu. Do tego w środku mieliśmy chłodziki, które, co ciekawe, mają napisane na sobie po prostu woda do picia. Więc chociaż taki plus, że mrożą tutaj wodę jakąś mineralną, źródlaną nawet jest napisane i można się jej napić. I faktycznie jest dobra. Tylko wiecie, jakby miało być pięć złotych taniej, to wolałbym nie mieć tej wody, nie? Ale jakby się zamówiło od nich więcej rzeczy, to mamy przynajmniej pewność, że na pewno wszystko dojdzie nam świeże, bo jest porządnie zapakowane. Także w sumie polecam tego Allegrowicza. Ja jem do końca, idziemy nagrywać film do Oli i widzimy się na obiadku. Mamy kolejny obiad z serii Zrób to sam i jest ze mną Olcia znowuż. I jest to, moja kochana, twoje ulubione danie.
Makaron. Carbonara.
Carbonara. Tylko nie wiem, czy byś mogła ją zjeść.
No właśnie zobaczymy.
No.
Najwyżej ci przygotuję, a ja sobie zrobię sama.
Ja, ja posmakuję, no bo niestety ciąża ogranicza na tyle, że Olcia nie może jeść żółtka. Surowego.
Surowego, tak.
Surowego, dobrze ściętego. A w carbonarze prawidłowej jest surowe żółtko. Zobaczymy, czy to jest prawidłowa carbonara, czy taka spolszczona ze śmietaną.
Czyli ja sobie robię taką carbonarę, carbonarę, ale wtedy ścinam to, to żółtko i trochę wychodzi jajecznica.
No to teoretycznie możesz ściąć sobie.
Najwyżej zrobimy jajecznicę trochę. Uuu, tu jest żółtko.
No i...
Oddzielone.
No.
Cebulka. Ja robię bez cebuli.
To są właśnie...
Woda do makaronu?
Nie, to są te pojemniki chłodzące.
A, okej, okej, dobra. Parmezan, sól, pieprz, pietrucha, czosnek, już pokrojony.
Pomierzczony.
O właśnie, to jest to słowo. I boczuś.
Spoko. No i tutaj za te pieniądze już zamówiłabyś w restauracji dwie porcje, uważam. W jakichś, nie we wszystkich, bo zapłaciłem pięćdziesiąt pięć złotych za to. Odychę więcej niż za schabowe.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wyjdzie i będzie smakować. No dobra, mamy nasz obiadek.
Paweł ma mniej ścięte, ja mam bardziej ścięte.
No i generalnie prezentuje się on następująco. Wygląda dosyć apetycznie. Smakujemy.
Wystarczająco słone, ale mi brakuje tego.
Jest mało pierne. No dodaj. Mm.
Dla mnie carbonara musi mieć świeżo zmielony pieprz.
Makaron jest specyficzny, bo był on gotowy, więc on jest taki twardo rozczłapany.
Mhm. Mam wrażenie, że to jest taki jajeczny trochę, taki, no.
Tak, taki jaje, no może zbyt jajeczny, czy albo sprawia takie wrażenie, ale ogólnie sama carbonara jest naprawdę dobra.
Jest naprawdę dobra i ja robię taką włoską carbonarę i wszystkie składniki się zgadzają.
Tak, poza boczkiem. No bo tu masz boczek, ja używamy guanciale, nie?
Tak, i no cebuli nie używam ja do carbonary mojej. A tak, to wszystko identycznie.
Mi pasuje, że jest tu cebula. Bardzo dobra carbonara.
Bardzo dobra carbonara, no.
Jeszcze co do makaronu, jak go gotowałem, to go posmakowałem. I był prawie w ogóle niesłony. Wydaje mi się, że to była wina tego, że wlaliśmy po prostu za dużo wody.
Bo w instrukcji było napisane, żeby dodać trzy czwarte garnka wody, no a garnki są różne.
Tak, więc to było nie do końca określone w instrukcji. No u nas ewidentnie tej wody było za dużo, więc troszkę ją dosoliłem. Ale generalnie wszystko robiliśmy według instrukcji i jakby też bez problemu każdy z was by to zrobił. Tak samo jak przy schabowym. Jedna rzecz się też nie zgadzała, bo na instrukcji mamy plastry boczku. Tak jakby w ogóle ten makaron był z plastrami boczku, a my dostaliśmy boczek faktycznie pokrojony, nie?
Mhm.
Ale to na plus, lepsze to niż plastry.
Tak, bardzo dobry obiad. Kolejny raz.
Spoko, szybko, przejrzysta instrukcja, fajne.
No, bo trochę się tego bałam, że to będzie taka carbonara ze śmietaną, bo mimo wszystko to są takie polskie jedzonka, nie? W większości. A tutaj bardzo dobra.
I ta porcja była na tyle potężna, że najadły się trzy kobiety albo para i dziecko.
Aha.
Dzisiaj na kolację znowuż dość swojsko. Mam szynę i kiełbę. I chleb. Taki o trzypaskowy chlebek Adidasa. Jedzmy. Ogólnie jest dość późno, jestem zdeczko zmęczony, także nie będę się jakoś mega mocno starał przy tej kolacji. Człowieku, wędzona, swojska, dobra. Zobaczmy, jak to wszystko razem z sobą bangla. Szynka kulka tradycyjna kosztowała trzydzieści dwa złote i wygląda tak. Powiem wam, że całkiem apetycznie. Kiełbasa wędzona góralska również kosztowała trzydzieści dwa złote i też wygląda i pachnie apetycznie. Natomiast lekki chlebek kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i faktycznie wygląda taki lekki.
I w sumie jest dość lekki wagowo. No ewidentnie widzowie, nie jest to najlepszy posiłek kolacyjny, bo jest on najnormalniej w świecie dość ciężki. Tobie też aż tak pachnie? Patrzcie ich! To są dwa żywe dowody na to, że to ma niesamowity zapach. Rzadko kiedy aż tak się na mnie gapią jak jem. Bo się aż oblizuje. Mmm, ale szyneczka. O ja pierdzielę. Sorry widzowie, że tak mało narzekam na tym odcinku, ale naprawdę nie ma na co narzekać. W ogóle nigdy nie lubiłem jeść kiełbasy na surowo i wydaje mi się, że to jest jeden z tych produktów, do których trzeba dojrzeć. Bo teraz od dwóch, trzech lat zacząłem lubić po prostu sobie tak ogryźć kiełbasę. Bardzo dobre, ale coś czuję, że przez to jutro będę miał bardzo długie posiedzenie na toalecie. Widzimy się rano. Chcesz zjeść śniadanie, jakie często jadłaś, ale jednak nigdy nie jadłaś?
Co?
Chodź.
Brzmi to jak jakaś zagadka.
Chodź na dół.
<laughs> Jajecznica w proszku?
Z serem za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
Wow.
Plus wysyłka oczywiście.
No dobra, zobaczmy, co to jest.
Posmakujemy. Ola, chodź to.
Co to jest, ser? Czy jajko?
Kawałek jajka.
O kurde.
No generalnie widzowie, dzisiaj chyba jest najgorszy dzień dla mnie, bo będę jadł jeszcze taką jedną rzecz z paczki i obiad będzie bez mięsa. A ja lubię mięcho. Ty no, wygląda trochę jak jajecznica. Dobra, zamykaj i czekamy.
Trochę tak.
<laughs>
<laughs> Chcesz zjeść sam? Bo ja się trochę boję.
Pachnie ładnie.
To wygląda jak taki ser, który leżał od dwóch tygodni na zewnątrz, tak, taki zeschnięty jest.
Najlepsze jest to, że tu to wygląda, jakby się ta jajecznica trochę przypaliła. Tak, generalnie jestem mega głodny i dodatkowo nie mam do tego żadnej bułki ani nic. Posłuchajcie. Nie będzie tego słychać w kamerze, ale ona hałasuje jak taka piana.
No i trochę tak, no, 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 no.
No. Nie, to jest gorsze niż jajko samolotowe, tak szczerze.
No, ja tego, och, smakuje coś starego, to nie smakuje jak jajko, to smakuje jak coś zgniłego.
To smakuje jak jadalna gąbka.
No, ma taką konsystencję w ogóle takiego, nie, ja nie chcę, mi się, ja se, ja se zrobię jajecznicę z jajek, dobra? A ty będziesz patrzył.
No zjem to, bo jestem głodny, ale oficjalnie to jest najgorszy posiłek w tym odcinku.
No.
Zostaniesz moim szczurem?
Będziemy robić ratatouille!
Skąd wiedziałaś?
No bo szczur, ratatouille.
Ale ci tak od razu skojarzyłaś?
No. I co, mam wskoczyć ci na głowę i cię ciągnąć za włos?
Aha.
Powinieneś teraz... O właśnie. No.
Wiesz co, ja lagi mam po prostu, dlatego z takim opóźnieniem. Znowu to samo.
Zobaczmy, co jest w środku. Bułka tarta?
Ja w sumie nigdy nie robiłem ratatouille, nie wiem jak ona wygląda.
Ja kiedyś robiłam chyba z Julkiem na moim odcinku, gdzie jedliśmy dania z bajek.
Okej.
Papryka, czosnek, cebula, cukinia, to jest cukinia?
O.
Bakłażan, cukinia, sos pomidorowy, zioła, jedna sól, cytryna i olej. Ej, a to wygląda inaczej. To nie jest ten, ale jestem... Nie znam się na kaszach, to jest jakaś kasza.
No bo to jest z kaszą kuskus.
To ratatouille tak nie powinno być. Ratatouille powinno być samo. Przynajmniej tak było w bajce.
No to my zrobimy z kaszą, będzie już bardziej pożywne. Robimy i damy wam znać, ile czasu nam to zajęło.
trzydzieści minut.
No a może nam zajdzie szybciej.
Może.
Zobaczymy.
Zapraszam.
Dobra, idę. Dzisiaj Olcia widzowie obiad robiła, bo ja myję kostkę, ogarniam ogród i tak dalej.
Uuu.
Starałam się zrobić tak jak na obrazku.
Ładnie! Smakujmy, a ty?
Zjemy z jednego, bo ja chcę posmakować, bo to...
Najpierw chcę zobaczyć, czy to dobre.
Tak.
A ładnie pachnie.
No, te przyprawy, jak dodałam tylko te przyprawy do tego dania, to to tak zaczęło pachnieć, sztos.
No naprawdę. I wygląda też sztos. Wydaje się takie fresh.
Tak, i rzeczywiście zajęło nam pół godziny.
No, dużo czasu to się dusiło wszystko.
No, mówię, ja kiedyś jadłam ratatouille z Julkiem, ale my kroiliśmy to wszystko na takie cieniutkie plasterki.
Bardzo dobre.
Zapiekaliśmy to serem i tak dalej. Wtedy to trochę inaczej smakowało.
Tylko za dużo kaszy, trzeba dużo więcej sosu dać w stosunku do kaszy. Jak giga mi smakuje. I najlepsze jest to, że tutaj mamy cukinię i bakłażan, którego my na co dzień nie jemy i nie jest jakiś, jakoś w naszej diecie bardzo mocno.
No. Mhm.
A tutaj dobrze to smakuje. Szczerze, ten sos jest sztos. Ostatnia wieczerza znowu jest z Frelim.
Witam serdecznie. Znowu udało się być drugi raz.
Ostatni posiłek w tym filmie.
Legendarne. Wow. Czajnik? Będzie czajnik?
Nie ma czajnika, tylko jesteś ty.
Aha, szkoda.
E, to jest główne narzędzie do przygotowania ostatniego dania.
Ostatnio w czajniku robiłem e, mleko do płatek śniadaniowych, bo chciałem ciepłe, ale nie wyszło, więc dałem do ekspresu do kawy, po czym zatkałem ekspres do kawy, cały skis już nie działa. No a następnie, no i w czajniku się nie ugotowało i potem jeszcze gotowałem parówki w czajniku i też nie wyszło. Nie wiem, co możemy zrobić w czajniku.
Wodę. I nią coś zalejemy. Bo w czajniku się gotuje tylko wodę. <laughs> Gotujmy.
Mac and cheese! Ej, yo, pasta z cheddarem, pecorino romano i gruyere sos. Ej, to fajne!
Ciekawe, nie?
Odrywamy, bierzemy saszetkę, wlewamy dwieście czterdzieści mililitrów wody, mieszamy łyżką, pyk i jest gotowe.
Widzowie, pojawił się problem. Popsuła nam się karta i nie widzieliście procesu, jak zalewamy i tak dalej, opowiadamy o tym.
Ale na szczęście Mateusz montażysta może wam to teraz narysować w Paincie. Więc właśnie widzicie, jak do czarnej saszetki jest wlewana niebieska woda z czajnika i tak czekaliśmy dziewięć minut. I to tyle w sumie.
Tak, sorry Mati, że musiałeś to rysować, ale no.
Dzięki Mati, że to narysowałeś.
trzydzieści złotych siedemdziesiąt cztery grosze to kosztowało.
Bardzo dużo jak za jeden posiłek. Ja w tej cenie mogę zjeść cztery jajka z awokado, z tostem, z pomidorkami i tak dalej. Tak szczerze.
Albo zamówić sobie w restauracji jakiejś tańszej, w barze mlecznym na pewno.
W barze mlecznym, tak, to prawda. Ale papka wygląda, jakby ktoś się tu zażygał.
Taka, widzowie, papka się zrobiła tutaj w środku.
Ale gówno.
No na szczęście, widzowie, ja nie jestem głodny, Maksiu wszedł gościnnie i nie musi się koniecznie najeść.
Mhm.
Mamy jeden posiłek. Nie no, jest badziewne, no. Nie polecam. Są dużo lepsze dania gotowe w paczce, które można sobie zjeść.
Nie no, kloc. No.
Chociażby te w Decathlonie. Też je zalewasz wodą i są spoko. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle kiedykolwiek zamawialiście jedzenie z Allegro. Na przykład kotleta albo pizzę, albo cokolwiek. Dajcie znać w komentarzu i być może pokażę wam fajne rzeczy, które kiedyś sobie przetestujecie i zamówicie. Pa, pa! Cześć!